Prawie od zawsze chciałem zrobić gniazdo bocianie, bo wydawało mi się to bardzo e, działanie integracyjne z naturą. No i tym razem mi się udało. E, I to jest jedna część dyptyku, a druga inny rodzaj mm, integracji. Pod sklepem, kupując piwo, znalazłem człowieka, który spotkałem człowieka, który strugał sobie kijaski. Kijaski, które strasznie mi się spodobały. No i zaprosiłem go do współpracy. Odkupiłem jego zbiór kijasków i zamontowałem na innej pracy. Wydaje mi się, że którą nazwałem chronometr, bo pan Zbigniew na tych kijaskach odmierzał czas. I teraz te kijaski tworzą, stukając o siebie, e, opowiadają dzieje Dorohuczy.
Mój projekt w Dorohuczy to nie jest projekt bardzo skomplikowany, jest bardzo prosty i syntetyczny. Kiedy przyjeżdżałem tutaj z myślą o zrobieniu czegoś, nie zdawałem sobie sprawy, że będę w takim stopniu zainspirowany tym, co zastanę. Niemniej jednak zastałem tutaj fenomenalny, fantastyczny, świetnie zachowany młyn, funkcjonujący prawie, tak, ale ze wszystkimi maszynami, trybami, z całym systemem, z całym organizmem. Więc moje myślenie na temat projektu tutaj w Dorohuczy zatoczyło pewną pętlę, pewne koło, które sprowadziło mnie do momentu, kiedy trzydzieści pięć lat temu sam się interesowałem młynami, wiatrakami i tymi wszystkimi mechanizmami, które funkcjonowały ponad sto lat, sto pięćdziesiąt lat temu i które dyktowały warunki, jakby to powiedzieć, warunki egzystencji wszystkich ludzi naokoło. Więc tutaj postanowiłem zrobić projekt, który nazwałem Przekręt. A przekręt w tej całej swojej wieloznaczności jest po prostu bardzo prosty. Po prostu się skręca i moja rzeźba się skręca i moje drzewo się skręca i wszystko jakoś tak podąża w jakimś kierunku. Wydaje mi się, że dałem odpowiedź na to, Co zastałem i tak nie do końca czego oczekiwałem, ale zrobiłem coś, co może być postrzegane jako pewien symbol struktury, symbol mechanizmu, symbol systemu i symbol tego, co jest ciągle w ruchu. Tak samo jak cała natura jest ciągle w ruchu. Żadna gałąź nie rośnie pionowo w górę, ona się skręca. Tak samo moja rzeźba w kontekście tego młyna i tego mechanizmu tak samo się skręca. Dlatego to jest przekręt.
No. Także jakby szukając formy dla, dla, dla tej łodzi wiklinowej, zrobiłem e, przegląd historycznych łodzi, począwszy od bardzo takich wysmukłych łodzi egipskich, poprzez e, słowiańskie czółna, aż do, do łodzi wikingów. <clears throat> I, i na bazie tych, tej formy łodzi wikingów, która ma taką szlachetną, wysmukłą i <clears throat> w dużej mierze abstrakcyjną formę, stworzyłem ten kształt tego obiektu. Mnie to tak fascynuje, że, że te, te łodzie, które były budowane w sposób taki bardzo mozolny i takimi prostymi narzędziami, posiadały tą szlachetność, ten rodzaj takiego silnego związania z, z, z naturą, z kształtem form liści i też były jakby, jakby ergonomiczne, jeżeli chodzi o funkcję związaną z płynięciem, z, z wodą. Także to było takie dla mnie podstawowe, e, <clears throat> podstawowa inspiracja. To znaczy przez jakiś czas zastanawiałem się nad e, dostosowaniem do tej formy łodzi tytułu, który by e, jakby dopowiadał e, tą ideę i wydawało mi się, że najbardziej takim adekwatnym słowem jest sublimacja. Sublimacja, czyli to jest takie pojęcie z fizyki, polegające na tym, że ciało stałe przemienia się w stan gazowy bezpośrednio, bez tego pośredniego stanu ciekłego. No i tak sobie pomyślałem, że będzie to odpowiadało w temu zamysłowi, który tutaj pojawił się, mianowicie Pierwszy wątek to jest ten rodzaj takiej przemiany idei, tego co powstaje w głowie, na, na przestrzeń materialną, na, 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 na jakąś formę wytworzoną. Natomiast druga płaszczyzna takiego mojego rozważania to było myślenie w kategoriach przekształcania się jednej formy w drugą. W tym wypadku tutaj jest forma łodzi, która nieznacznie przechodzi w formę liścia, czyli te, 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 które mają dużo wspólnego z sobą, jeżeli chodzi o, o, o jakieś założenia konstrukcyjne. Który tu zastosowałem, to jest wiklina, wiklina parzona i ona jest tutaj w roli nie tyle materiału, który wytwarza utylitarną formę łodzi, natomiast jest pewnym rodzajem kreski, rysunku. Istotą tej rzeźby, taką podstawą jest to, że ona jest osadzona na wierzbowych palikach, które są zanurzone w wilgotnej, w wilgotnym podłożu tutaj tego bagiennego terenu. I mam nadzieję, że na wiosnę te pale jakby zaczną wypuszczać pędy, które zaczną przerastać tą ażurową formę i pojawi się nowe znaczenie tej sublimacji, czyli jakby przemiana tej martwej formy łodzi w żywą, zieloną formę, która będzie opisywać ten kształt.